Here we go! Ha ha! Let's
Tak jest.
Dude, you are properly crazy.
To siemano.
Yeah, you see this shit?
Fajnie, fajnie. Chcesz pokazać mi twój...
Do it, man. Fucking do it.
Twój duży nabytek?
Man, fucking drop
Ej, Dudek, ty byś musiał ze mną pograć w Red Deada, wiesz? Bo jakbyś sobie kupił Red Deada, albo chociaż Red Dead Online w sumie, to byś mógł normalnie tam iść na ryby i też łowić ryby i sobie łowić takie okazy duże, ale mógłbyś robić to ze mną. Czaisz, byśmy sobie chodzili, na-, napali sobie tam, wiesz, na, na koniach i tak dalej i byś sobie łowił ryby razem ze mną. Co ty na to? Ale tam jest wciul tych ryb, serio, naprawdę. Ej, zróbmy to.
it. Whoa, man.
Bo ty mówiłeś kiedyś o Red Deadzie.
fuck him! And fuck him!
Tobie się Red Dead podoba, byśmy pograli tak hołopie, coś pięknego by było przecież.
Put a little more
That's a foolish man who builds his house on sand, baby.
Z-, weźmę kiedyś Red Deada na streamie, odpalę i zobaczysz, jak to wygląda.
truck when he wrote that shit.
No wiadomo. Świetnie, zapiszmy ten pomysł na kartce i idźmy dalej.
Mister DeSanta, what the hell? That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me a phone! You! You're dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified. Green light, green light, Martin Madrazo. Fuck you.
Whoa, homie. Martin? Martin Madrazo?
That's what she said.
Damn, dude's a kingpin, homie. Man, you better hope.
I ain't hoping anything. Chick was hysterical. Chill out. That coach should be doing the Russian broad. Chick needs to chill the fuck out.
Dead man. Dead man.
Dead man!
But you did just pull her life apart, homie. Shit, we got some heavies on us, homie.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
I give it a go, man. Keep trying.
Mamy uciekać przed nimi może. O, Michael może jechać, a ja mogę... No way. No i to mi się podoba.
Pop that dude.
No kurczę pieczony, ale wywalił.
I,
Sayonara. Jeszcze? Chyba nie. O nie! Co ja zrobiłem?
You got it?
Michael! Ale zjebałem.
I think you slipping, man.
Boom.
All right, let's go back home. Wow. Shit. You did good. I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
Uh,
Ale nie naparzałem, wcale ich nie ten.
Hey, don't get defensive.
Fajnie mi się udało ich pozabijać.
Go to a shooting range. Work on your aim. You'll do fine.
Oh, fuck, man. Shit, you good?
Maksymalny prędkość przeładowania stabilności celownika zwiększa się wraz z rozwojem postaci umiejętności strzelania.
Just Not you.
Man, I'm cool, man.
Okej.
I mean you, mentally.
No słuchaj, na P C też bym umiał, nie?
I'm fucking excellent. My heart ain't pumped like that in years.
Ale to prawda na konsoli. No ale weź strzelaj, stary, bez wspomagania celowania na konsoli, nie?
Sound kind of mad.
Przecież to się nie da.
You just been greenlit by the world.
Naprawdę. Ja jak słyszałem, jak ktoś sobie kopie, yy, przechodzi na przykład Red Deada na konsoli i mówi: o, ja dla lepszego klimatu, żeby poczuć się jak rewolwerowiec i taki, wiesz, strzelec, wyłączę sobie autocelowanie. Zamiast jak kuźwa, to się chcesz wczuć jak na kalekę, nie? A nie tego. Naprawdę ciężko jest strzelać bez wspomagania, nie?
No idea it was gonna get that hot.
Shit.
Mega ciężko.
Houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all.
No naprawdę, żebyś wiedział, serio.
What the hell's going on?
Stary, jakieś proste strzelanie. Te cztery osoby, wiesz, ile ja bym strzelał, stary? Bez tego? Były dramat przecież.
Do you know who I am? Do you know who I am?
To you know who I am.
No.
Oh, you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Frankie.
License. Now, Franklin, maybe help Mister DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Man, Mister Madrazo... It, Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you. Why did you pull an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I don't know, I wasn't thinking straight.
Mm, clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Of course.
Great.
Bo za dwa i pół miliona to wiesz, co byś zrobił? Dolków, chłopie, dolków! Jakie to by było życie. Niesamowite to by było.
Come on, man. Damn, you all right?
Postawienie chaty, chłopie, nie jakiś remont.
Never better.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Ah, oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs.
Łódkę i pojechałbym na... A wszystko inne co byś zrobił z całą resztą hajsu?
I'm gonna have to give an old friend a call.
Zestawy.
Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down.
Just give me a little alone time, all right?
Hey, dog.
Co to znaczy zestawy dowalone? <laughs> Haczyki, ja dwa i pół miliona przewalić na wędkę, kurwa. <laughs> To wszystko, żeby złapać rybę i ją później wypuścić, niewiarygodne. <laughs> Ale nie no, życie na łódce.
The number for Lester Crest.
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey. <coughs> Even for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you.
Czyli w tym momencie tak naprawdę zaczyna się cała historia naszego G T A, nie?
Hello?
Bo on rozpieprzył chatę, za którą musi oddać hajs, którego hajsu nie ma oczywiście, bo kto normalny ma dwa i pół miliona w gotówce, nie? I jak to sam powiedział, musi wrócić z emerytury i zacząć fach, który wcześniej już robił. Czyli oczywiście money, money, nie?
Doc, hey.
A, chyba że tak.
I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc.
Right.
I might come by soon.
Ja w ogóle myślę, że czym prędzej będę szedł do tego, tego gościa, do tego terapeuty, tym lepiej, bo to jest jakiś tam wątek taki poboczny, który, który można zrobić, ale nie trzeba. Ja bym chciał go zrobić w sumie. Bo w sumie czemu nie? Możemy się przejechać. Za daleko, żeby pójść z buta, ale, ale się przejechać bym mógł. Ja w ogóle da się odpisywać, a nie, na tego się nie da. Na niektóre es em esy można odpisywać. Za wcześnie, żeby wspomnieć o tenisie, pewnie trochę potrwa, zanim znajdę sobie nowego trenera, muszę z kimś grać. Martwię się, że mi się chwyt pogorszy. Jimmy, tato przyjedź, ma Amanda, okej. Zagramy z Amandą w tenisa. Albo nie, srać ją. Michael jest wkurzony teraz. Się dymała z jakimś chłopem. Jakimś lamusem w, w gaciach w tygrysy. Pójdę na golfa, o, pogadam z terapeutą, pójdę na golfa i zrobię misję nieznajomi i dziwacy. Taki plan. Niewiarygodne, takie pieniądze chłopie na takie gówno, nie? Żeby karpie łowić, to karpie brzydzą się, karpie to są tacy ten, słagerzy, tak? Że oni na, na, na tanią wędkę nie polecą.
To są te gold diggerzy.
Come in, Michael.
Yeah, thanks, Doc.
How have you been?
Oh, good. Things been good. No, <laughs> actually, things ain't been good. Things been a far fucking way from good. I've been, uh, acting out. That's what you would call it, I think, right? Acting out.
So what exactly has been the problem?
I'm not good, Doc. Not good at all.
Dobra.
I'm sorry to hear that.
Deal.
Tell me.
I don't know. <sighs> I guess we've been having these conversations long enough that I, I can recognize a trigger when I see one. You know? Shit that's gonna put me right over the fucking edge. Like my family. My son. <laughs> My daughter. My wife, especially my wife. I mean, they just set me right off, Doc. You know, there's been this episode. You know, actually it was a culmination of a series of episodes. I, I pulled this Mexican's house right off the fucking hill. I mean, I, I think I'm back in it, Doc. I'm back into life. I mean, I gotta make some money, and there's only a couple ways I know how to do it.
You feel the need to explain your decisions, Michael. Take responsibility. So, any other violent urges, friend?
Yeah, I mean, I've had good days, Doc, but mostly they've just been really bad days. I've been doing really bad things, you know, hurting people.
You're a very sick man, Michael. I'm doing all I can, but we need more sessions.
Dobra.
I really just want to be happy, Doc. Is that so bad?
Okay. And what about your sexual behaviors?
I've been a really good boy, Doc. Really good. Not one problem.
I'm glad to hear that. Really glad. Keep working it. This is great.
I just ain't myself right now, Doc. Not since my life went crazy.
You're plainly addicted to chaos.
Well, I'm not sure that's true, Doc. <laughs> I'm not exactly enjoying myself here. You know, what I'm addicted to is not getting killed. But for some reason, I keep getting my ass into situations where getting killed is a little hard to avoid.
What about the people you kill?
Well, yeah, but that's not for fun.
Are you sure?
What exactly are you asking, Doc? Am I a psychopath who enjoys suffering? Or a sociopath who doesn't give a flying fuck about the rules? Come on, we've already had this conversation, right? I'm neither. I'm just a fat, washed-up jock who can't get his head around the fact that his high school football career didn't play out the way that he planned. The only way I'm content and, and competent is with a gun in my hand or a price on my head.
You're very defensive, Michael. Do you consider yourself a failure?
I pay you to listen to my problems. I'm rich. I'm miserable. I mean, half the time my kids can't stand me. The other half, my wife is cheating on me. I kill people without remorse, Doc. Hell, I'm pretty average for this town, really. Wait a minute. That's the shot. That, I, I, I think I'm having a breakthrough here, Doc. This, I think, no, no, I know that I'm just terrified that I'm gonna...
I'm sure you are, but that's really all we have time for. See you next time.
Okay.
Jaki chłop. Ja mu płacę, on ma to w dupie. Niesamowite. pięćset dolarów mu zapłaciłem. Czy to jest wciul pieniędzy? Zwariował ktoś? Dobra. Nieznajomi i dziwa... A nie, ten miał iść najpierw golf, bo jest powiedzmy, że po drodze. O, Martin napisał. Nie mogę mu odpisać nic? Gdzie ja mogłem odpisywać? Na maile może? Tak, na maile. Tutaj zobaczyć. Dobra. Nie da się na S M S jednak odpisywać, żartowałem sobie. <clears throat> Chcę się na maile tylko. Nie podoba mi się to auto Michaela. Strasznie jest ten... Niefajne. Nie podoba mi się. Stra- mega, mega, mega mi się nie podoba. Dudek, granie w golfa też oddaję w G T A. I na online też jest golf jak coś. Tak tylko powiem. I nie grałeś ze mną w niego nigdy. Jak coś.
The best part about Clucking Bell is throwing it up after.
Sto, stówę to kosztuje? Graliśmy w golfa? A, raz aż? No na bogato. Na bogato. <clears throat> Ja wiem, jak się gra w golfa. Przejechać na wózku golfowym lub pominąć ten, co? Możesz przejść do pieczki, przejechać w wózku golfowym lub pominąć ten etap, okej.
Alrighty then.
Nie no, to podjedziemy, jak? Mam wpisowe stówę. Ciekaw jestem, czy jestem w stanie dostać jakiś hajs za to. Oła. Skoro mam wpisowe, to mogę jakiś hajs wygrać, czy nie? Ciekawe. Okej. Jak w to się grało? Nie pamiętam. E, widok. Kij o tym. Dobra. Nie, to jest kij ten. Co to? Co to ma być w ogóle? Przecież to nie tak miało być.
That's the way I played it.
Ja pierdzielę, to nie tak miało być. Okej, na online jest szybciej, bo nie muszę podbiegać do tego. Ja się chcę podbiec, bo to jest fajne, ale na online nie ma czegoś takiego. To jest ze sterowaniem nie tak, bo ja w sumie grałem na tym. Uderzenie. L jeden. Zamach. Karta wyników. A, i tylko tym, okej, już teraz rozumiem. A jeszcze jakbym chciał zobaczyć sobie, jak to leci. Podkręca lecącą piłeczkę. Wciskaj, drastycznie zmienić trajektorię lotu piłeczki? O co chodzi w ogóle? Nie wiem, na czym to polega teraz w tym momencie. O, tym. Dobra. Git. Wow, jakie uderzenie! No to teraz zajebałem rekord chyba. Rekord skoczni. A. Nie liczę chyba z tego, co widzę. Nieźle. To ma być jako pierwsze uderzenie może? Nie mam pojęcia. Dobra. Teraz tak, jest na dwa, czyli muszę tak zrobić. Tak. Przybliżę. Dobra, gdzieś tak. Oj, za bardzo. No i okej. Jak ta piłeczka? No nie, zajebiście jest git. Okej. No mogę tak? Nie mogę. Troszkę mocniej uderzę i będzie dobrze. No oczywiście. Troszkę mocniej jeszcze, ale to nic. No i bomba. Nie wiem, ile uderzeń to było, ale, ale ten. Pięć, okej. Kontynuuj. Przejście do następnego T. Czyli T to jest co? Że dołek, tak? Jest wiatr fajny. Czemu później? Czemu teraz nie pójdziesz? Nie czaję. Nie, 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 nie tak daleko. Kurde, nie tak daleko. Noju, w piasku żeś wylądował.
Ah, shit.
Aha, okej. No to ta.
Poluju. No dobra, lepiej tu niż tam. Świetne uderzenie, widziałeś to?
Nice lie. Mm.
No nie, ale to przetegowałem. <clears throat> Nie spodziewałem się.
The fuck is wrong with me?
Pięknie. The fuck is wrong?